Zachęcam z całego serca. Jest to dla nas niezmiernie ważne. Osób, które oddają te 1,5%, tak naprawdę to nic nie kosztuje, bo to jest kwestia wpisania odpowiedniego numeru KRS w odpowiednią rubryczkę. Także myślę, że przy niewielkim naprawdę wysiłku można zrobić bardzo, bardzo wiele. My też u nas jest taka praktyka, że ten 1,5%, który się oddaje, jest dedykowany konkretnemu podopiecznemu albo fundacji. To powoduje, że jeżeli ktoś chce już przekazać na przykład, nie wiem, Janka Nowaka, to ma to poczucie, że faktycznie te środki trafią do tego Janka Nowaka. One nie idą na żadną cyferkę i nie idą w eter, tylko faktycznie trafią do kieszeni tej konkretnej osoby. Zapraszam na naszą stronę www.fundacjaróżyczka.pl. Zachęcam do zapoznania się z zakładką podopieczni. Tam są nasi podopieczni, są ich historie. Jest też wzmianka o tym, na co właśnie te pieniążki są im potrzebne, w czym są w stanie ich wesprzeć i pomóc. Także bardzo, bardzo zapraszam gorąco z całego serca. Za każdy, nawet najmniejszy 1,5% jesteśmy ogromnie wdzięczni, dlatego że no, jesteśmy organizacją, w której już tysiące ludzi oddaje te 1,5% i naprawdę z każdej niewielkiej kwoty tak no, globalnie rośnie duża suma, którą my już możemy spożytkować. Także zapraszam, gorąco zachęcam i jestem niezmiernie wdzięczna za każde 1,5%.
Zbliża się okres rozliczenia PIT-u oraz naszego podatku. Czas, żeby się zastanowić, komu przeznaczyć 1,5%. Myślę, że taką fundacją jest Fundacja Różyczka, prowadząca m.in. warsztaty terapii zajęciowej Tęcza w Gliwicach. Warsztaty, w których codziennie 55 uczestników z różnymi niepełnosprawnościami uczestniczy w terapii zajęciowej, pozwalającej im w przyszłości lepiej funkcjonować. Zachęcam do tego, żeby 1,5% przeznaczyć właśnie Fundacji Różyczka. Dziękuję.